Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bossa. Dzisiaj mamy widzowie elitarnego. Ciekawy jestem, jak nam pójdzie. No, może być dosyć, nie wiem, czy być. Jestem ciekawy, jak nam pójdzie, bo... No bo tak. Zobaczymy. Zacznijmy sobie pięć cash dropów. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Standardowo. I tak. I dobra, zostawimy sobie dart mapkę. Rzucimy pięć cash dropów też jeszcze. Cyk, cyk. No i będziemy sobie też powoli farmić. Na spokojnie. Dobra, to sobie zobaczymy, jak będzie boss. Jak dla was to zanudza, to za chwilkę się widzowie widzimy. Dobra, widzowie, mamy pięć rundek do bossa. I ja sobie już powoli widzowie ulepszę. Tutaj widzicie, że już, czwar-, już, już dwa czwarte tiery mamy do farmy. No i sobie będziemy powoli pod Elite Defendera iść. W tym miejscu będzie Elite Defender. Także no. Ja sobie postawimy sobie jeszcze w sumie Elite Defendera, czemu by nie. Powoli. <clears throat> Dobra, włączmy sobie autostart w sumie, czemu by nie. <clears throat> I postawiam widzowie Elite Defendera. Postawię jeszcze do tego Alchemika. Mi wzmacniał, wiadomo. I sobie postawię jeszcze, nie wiem, Monkey Village na przykład pod to. Dobra, no i dobra, no i powinno nam się raczej udać. Spokojnie. A ja sobie będę ulepszał po prostu farmę, sobie teraz będziemy ulepszać. Mamy kolejną farmkę, super. I sobie w ogóle pójdę pod marketplace, a czemu by nie pójść pod marketplace? A camo mi się zostaje. O właśnie, trzeba w ogóle do Monkey Village, żeby damy po prostu camo. Jedynie camo trzeba po prostu dać. Tutaj to nam powinno wystarczyć. Cyk. Mamy widzenie camo, super. <clears throat> Ulepszamy sobie też marketplace'y. Kupuję. No gdzieś tyle sobie kupimy marketplace'ów, niech będzie. <clears throat> No i pokonany boss, super. No piętnaście rundek do kolejnego. A nie, kurde, nie to chciałem zrobić. Ja chciałem kupić łódkę i dopiero sprzedać. No ja, niech to. <clears throat> Dobra. Pokon- Dobra, tu już jakiś pokonany boss. No i dobra, to już lepszymy pyk. I za większą cenę sprzedać można, super. I ulepszamy sobie powoli. Jeszcze trzy nam zostały do ulepszenia. I dałbym sobie jakąś defensywę może, nie? Bo powoli będą się przedostawać balony. Wiecie, ja sobie Bruganera sobie po prostu dajmy. Dobra, Bruganera po prostu dajemy. Pyk. Ulepszamy pod ten. I to powinno nam wystarczyć. Jak na razie. Dobra, no i mamy. No i będziemy zaraz Monkey Police. No, można w sumie zrobić Monkey Police na spokojnie. To włączę autostart w sumie, czemu by nie. Włączymy sobie autostart. Widzowie, mamy dwie rundki do bossa. Sobie powoli Dark już postawiłem. I dobra, w ogóle nie po to chciałem ulepszyć. Yy, chciałem sobie o tak ulepszyć. Mada za chwilkę będziemy mieć na spokojnie. Już mamy Mada, super. Yy, dobra, i sobie dam jeszcze Bruganera w tym miejscu. Piąty tier. Bruganera. I powinno nam się udać na spokojnie. Sobie będę jeszcze ulepszał w razie czego ten. Cyk. Dobra. Skillkę używamy. I tak, w ogóle Mada sobie mogę zostawić. Mada sobie widzowie zostawimy na spokojnie. Bo mamy piąty tier, super. Można overclocka sobie kupić. By overclockować. Piąty tier w sumie. Tutaj można też piąty tier kupić, dobra. Dajemy sobie tak bota szybciutko. No i dobra, w ogóle Mada sobie zostawimy. Mada sobie zostawmy.
Nie wiem, tutaj gdzieś tam. Pyk. Madzika. Dobra, widzowie, trzy rundki do bossa, to trochę postawiłem sobie, Beastendera sobie postawiliśmy też. I sobie właśnie debuffuję, no, mm, overclockiem tego mata z dziesięć razy. I tego Beastendera też bym sobie z dziesięć razy może? Zastanawiam się. I sobie dajmy jeszcze Homeland Defense w tym miejscu. Szybciutko. Cyk. Dobra. Jeszcze jeden raz. Będzie dziesięć razy, super. <clears throat> I mi się wydaje, że tego Smilodona bym sobie też, no, on jest dobry. Ja sobie jego bym teraz overclockował. Spokojnie. Cyk. Super. Kolejny raz. Dobra, no i mamy widzowie bossa. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Jestem ciekawy. Ładnie nam idzie, super. Dobra. Homeland Defense. Boss w ogóle nie może podejść. Także super. Cyk. Dobra, no nam się udało. Super. Udało nam się pokonać bossa. I czekamy na kolejnego. Dobra, widzowie, mamy dwie rundki do bossa. No i teraz uda sobie overclockuję ten, ten samolot, tą spektrę. Za chwilę pójdzie boss. Dobra, mamy bossa, super. Przedostatni tier już jest, kurde. Nie no, nie wiem, czy nam się uda, zastanawiam się, czy nam się teraz uda. Zastanawiam. Yy. Na pewno jak Beastender zaatakuje, to powinno się udać. No i dobra, sobie overclockujemy to jeszcze. Kurde, trzeba cztery razy jeszcze. Mało maksimum, maksimum. W ogóle dajmy sobie spektrę, żeby latała właśnie tak. Będzie latać.
Dobra. Dobra, mamy, mamy, mamy widzowie dziesięć razy, super. To, to teraz w ogóle overclockować, nie mam pojęcia szczerze, co teraz. Nie wiem. Może to będę overclockował, a overclockujmy sobie ten Spy Factory, niech będzie. Dobra. No i dobra, pokonaliśmy, super. No i dobra, zobaczymy się na ostatnim bossie. Ja sobie teraz będę stawiał dużo snajperów. Dużo Spy Factory, to kilka. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Postawiłem sobie tyle, widzowie, Spy tylko tego. Ciekawy jestem, czy nam się uda wygrać, ale nam się powinno chyba udać wygrać. Zobaczymy. Które to jest? Nie, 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 to nie to. Dobra, będziemy spamować tym, wiadomo. Wiem, troszkę lagi będą, no trudno. Powinno nam się raczej udać wygrać na spokojnie. O, ale laguje, widzowie. Masakra. No trudno, laguje, laguje. O, właśnie. Zaczął atakować. Dobra, boss został cofnięty. Jestem w ogóle ciekawy, czy starczy mi czasu, żeby bossa pokonać. Bardzo jestem ciekawy, czy mi starczy czasu, żeby bossa pokonać. No.
Dobra. Pod, pod dziewiątką jest ok, spadł. Dobra. Super, udało nam się znowu cofnąć bossa. Za chwilkę sobie znowu cofniemy bossa. Dobra, znowu cofnięty boss, super. Zostały mu trzy czaszki. Dobra. No i dobra, dobra, daję, zużywamy te Spy Factory. Ile? Dobra, super. <clears throat> No i znowu cofnięty boss, super, fajnie. Dobra.
Super. No i boss będzie znowu cofnięty. Jestem w ogóle ciekawy, czy nam się uda zdążyć przed czasem, jak się skończy, no. No, wiecie. Czy mi się w ogóle uda. Jestem bardzo ciekawy. Ile razy już zboostowałem? Ale pięć, pięć razy, okej, spoczko. Dobra. Dobra, szybciutko. Dajemy. Ostatnia czaszka mu została. Także powinno się udać. Dobra, cofnięte, super. Że udało nam się już raczej pokonać bossa, także super, fajnie. No i dobra. Dobra. Udało nam się, widzowie, także jak wam się podobał odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę. Subskrypcję na kanale. Także udało nam się, jeszcze trzeba tą rundę właśnie skończyć szybciutko. <laughs> Szybko sobie, dobra. No i nam się udało, także fajnie. Nie nam się udało elitarnego pokonać. Także będę kończył odcineczek. Także do zobaczenia do następnych odcinków z bossów. Do papa, cześć, pa pa.